228,5 tysiąca wyświetleń, 4000 lajków, 235 dni non-stop oglądania filmów, prawie 1,5 miliona wyświetleń miniatur i 562 komentarze. Dzięki tym liczbom dobiliśmy do 1000 subskrypcji. To dzięki Wam. A teraz zobrazujmy sobie, ile to 1000. Wieś Pacanów ma około 1000 mieszkańców. Sosnowiec, czyli nasz ulubione miasto, ma tyle mieszkańców, ile wyświetleń na tym kanale. Całe Trójmiasto plus jeszcze 300 tysięcy osób to liczba wyświetleń miniatur tego kanału. A liczba polubień wszystkich filmów na tym kanale to populacja wsi Suszec pod Katowicami. A podczas gdy oglądaliście moje filmy, Ziemia pokonała około 600 milionów kilometrów. No dobra, dajmy już sobie spokój z tymi statystykami i przejdźmy do punktu tego programu. Otóż postanowiłem w sposób specjalny uczcić te 1000 subskrybentów. Otóż oddam jednemu z Was moje PSP, które nadal jest, jak widać, w świetnym stanie. W zestawie jest ładowarka, memory stick oraz adapter na microSD. Aby mieć szansę wygrać to PSP, trzeba napisać w komentarzu hashtag konkurs, zasubskrybować ten kanał oraz zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Zwycięzca zostanie wylosowany i dowie się o wygranej na karcie społeczność. Musicie tam zaglądać. No i jeszcze dodam, że doprowadzenie kanału do takiego stanu, jakim jest teraz, zajęło około 4 lata i 2 miesiące. No i dziękuję rodzinie oraz wszystkim, którzy mnie wspierali, podczas gdy rozwijałem ten kanał. I będzie się rozwijać dalej. A teraz dzięki Wam za oglądanie, zachęcam do udziału w konkursie i do następnego filmu.